Witamy Państwa po raz kolejny z Forum Rozwoju Mazowsza. My wciąż tutaj jesteśmy, bo ta konferencja, to spotkanie, to forum wciąż trwa. Moim i Państwa gościem, kolejnym gościem jest pan Wojciech Marcinkiewicz, prezes zarządu Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Panie prezesie, Wielkopolska była pionierem w Europie we wdrażaniu, we wprowadzaniu instrumentów zwrotnych. Mówimy tutaj między innymi o pożyczkach. Wprowadzaliście je w perspektywie 2007-2013. Później ciągle rozwijaliście tę formę wsparcia. Dzisiaj pożyczki tak się porobiło na tym świecie, że stają się alternatywą dla dotacji. Czy w przyszłości mogą je zastąpić?
Panie redaktorze, pozwolę sobie rozpocząć od pierwszej części pana pytania. Tak, potwierdzam, że Wielkopolska była prekursorem we wprowadzaniu instrumentów finansowych w Europie.
Nie przesadziłem, jak powiedziałem, że na tle Europy również?
Tak, nie przesadził pan.
Coś niesamowitego, prawda?
Instrumenty finansowe w perspektywie 2007-2013, no to był pilotaż, wtedy jeszcze nie była obliga. Regiony mogły się decydować na to, żeby część w ramach programów regionalnych czy krajowych przeznaczać na instrumenty, bądź nie. W Polsce się zdecydowało 6 regionów. Wielkopolska była pierwsza, która rozpoczęła ten proces. Zdecydowała się na to, żeby środki zostały przeznaczone i skorzystała z dwóch inicjatyw, z inicjatywy Jessica i z inicjatywy Jeremiego. Dla przypomnienia, Jessica to było wsparcie w obszarach rewitalizacyjnych, a Jeremy to wsparcie dla MŚP i wtedy blisko 900 milionów, tak jest, mikro, małych i średnich przedsiębiorstw i wtedy blisko 900 milionów złotych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego zostało przeznaczone właśnie na te instrumenty w postaci pożyczek i poręczeń.
Małych, średnich przedsiębiorstw.
I teraz, czy instrumenty finansowe, pożyczki mogą być konkurencją dla dotacji?
No kiedyś to było nie do pomyślenia w ogóle takie pytanie nawet.
Ja pamiętam, że często na samym początku, jak zacząłem się zajmować instrumentami finansowymi, zmieniając branżę z rynku kapitałowego, spotykałem się na różnych forach z taką diagnozą albo z takimi stwierdzeniami niektórych ekonomistów, że dotacje zakłócają równowagę rynku. Że sytuacja, w której jeden przedsiębiorca może skorzystać ze środków finansowych, których nie musi zwracać, a większość przedsiębiorców nie ma do nich dostępu, Powoduje to pewną nierównowagę, a nawet być może dużą nierównowagę. Dlatego trwały i zawsze będą trwały dyskusje, że środki dotacyjne powinny być przeznaczane na takie specyficzne miejsca. Miejsca, które po prostu są zastrzeżone dla interwencji kapitału publicznego. I że tu dotacje są istotne. No wiadomo, na samym początku naszego wejścia do Unii to była jeszcze kwestia tego, że myśmy mieli to bardzo duże zapóźnienie w wielu obszarach i branżach, więc to było niezbędne. No tak pozwolę sobie na marginesie. W piątek słuchałem przeciekawego wykładu dotyczącego unijnej polityki rolnej. I tam było wykazane na liczbach, jak wielkim beneficjentem środków unijnych netto w obszarze polityki rolnej była Polska. I teraz wracając do tego, to było potrzebne, ale jeżeli popatrzymy na to, że dotacje po pierwsze mogą zakłócać rynek, a po drugie mają być bardzo kierowane w specyficzne miejsca,
Dedykowane wręcz, prawda?
dokładnie, to no ich ograniczona będzie dostępność zawsze. Nie wszyscy z nich skorzystają. Zresztą odbywa się to w formule konkursowej, bardzo długotrwały proces naboru wniosków. Potem jeszcze jest też bardzo sformalizowany proces rozliczenia uzyskanych dotacji. Zdarzają się przypadki, kiedy przedsiębiorcy muszą zwrócić dotację albo chcą dokonać pewnych zmian, no bo w cyklu życia przedsiębiorcy 5 czy 6 lat, w którym trzeba zachować trwałość projektu, czyli trzeba spełnić wszystkie założone wskaźniki, jakie na początku się deklarowało, bezwarunkowo zwrotu, no to tutaj mogą być różne sytuacje i zdarzają się takie, w których są przedsiębiorcy, którzy mówią, gdybym wiedział, że wtedy była dostępna pożyczka na 1%, a której warunkiem jest to, że oczywiście ją rozliczę, wydatkuję, no ale potem najważniejsze to, żebym ją spłacił, no to może się powinienem drugi raz zastanowić.
Bezwarunkowo, pod rygorem. Tak właśnie. Mhm. A poza tym, wie pan, te procesy konkursowe, no z natury rzeczy trwają bardzo długo, często nie ma pewności, czy oczywiście dostaniemy te pieniądze, a czas biegnie, a biznes czeka.
Więc tak, dokładnie reasumując, wydaje się, że tu dotacje będą, ale ich rola w wielu obszarach będzie marginalizowana. Jest już taka trwała tendencja Komisji Europejskiej, żeby skłaniać dysponentów programów operacyjnych do tego, żeby jak największe pule środków były przeznaczane na instrumenty zwrotne. I tak można powiedzieć się dzieje, bo mamy ich bardzo znaczną pulę zarówno w programach krajowych, jak i w programach regionalnych.
No dobrze, panie prezesie, ale jest też pytanie, jak to się dzieje, no bo to, że prywatna inicjatywa, przedsiębiorcy korzystają od dawna z tych instrumentów zwrotnych, to jest jasne, ale jak to się dzieje, że coraz częściej o te instrumenty stara się również sektor publiczny?
No,
Brak kasy w kasie?
ja myślę, że może tak raz, dwa, że takie formalne możliwości się pojawiają, bo jak były tylko środki dostępne dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, no to mówiliśmy o tej MŚP, czyli inicjatywie Jeremie. Teraz coraz więcej środków idzie na rewitalizację, na efektywność energetyczną, na gospodarkę w obiegu zamkniętego. Duża część tych przedsięwzięć jest realizowana przez lokalne samorządy. I one tutaj mogą być tym quasi przedsiębiorcą, który on bezpośrednio, czy w sensie samorząd, czy jego spółki komunalne, ale też które traktowane są już jako ten przedsiębiorca duży bądź publiczny, mogą się o takie rzeczy starać. Dwa, no właśnie duża część dotacji w różnego rodzaju priorytetach i działaniach jest przeznaczona właśnie na ten segment publiczny czy quasi-publiczny, a tam często one spotykają się z barierą wkładu własnego.
Mhm.
No, my w Wielkopolsce mamy sytuację taką, że jako region przejściowy jest wymagany to 30% wkład krajowy. To oczywiście w każdym konkursie może być różnie ustawione, ale generalnie 30% we wszystkich działaniach powinno być zapewnione ze strony finansowania krajowego. Więc pojawia się ta kwestia wkładów własnych. Tu mogą być pewnego rodzaju bariery. No i tą barierę można niwelować przez fakt, że no dobrze, to można wziąć środki z instrumentów finansowych, oczywiście zachowując wszelkie tutaj przewidziane prawem rygory, czyli żeby nie było nakładania się finansowania, zachowano odpowiednie kwestie demarkacyjne, ale u nas to funkcjonuje. My zresztą mamy w naszej ofercie taką możliwość, żeby samorządy i inne podmioty, które są wybrane, ich projekty do dofinansowania w ramach działań dotacyjnych, mogły uzyskać u nas pożyczkę na wkład własny.
Mhm. A jaka jest rola, panie prezesie, no właśnie tego rodzaju instrumentów i tego organizmu, który pan reprezentuje, Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju, we wdrażaniu funduszy unijnych? Jakiego rodzaju wsparcie oferujecie?
Wsparcie oferujemy głównie pożyczkowe, ale może pan jakby pozwoli, to tą pierwszą część pytania bym rozwinął, jakby co to jest Wielkopolski Fundusz Rozwoju i szerzej Regionalny Fundusz Rozwoju i nasza właśnie rola, o którym pan mówi.
I wasza rola we wdrażaniu funduszy europejskich?
Więc
Mhm.
z chwilą, kiedy zdecydowano się w pierwszej perspektywie na to, że będą przeznaczane w ramach regionalnych programów operacyjnych i także krajowych instrumenty zwrotne, to pojawiła się konieczność wyboru podmiotu, który będzie zajmował się wdrażaniem tych środków. Mówiło się w nomenklaturze o wyborze podmiotu, który stał się menadżerem funduszu powierniczego, bo tak to pierwotnie brzmiało, potem w kolejnej perspektywie nazywało się to Fundusz Funduszy, teraz nadal znowu mamy nazwę menadżer funduszu powierniczego. I założeniem było takie, że ten menadżer ma za zadanie wydatkować środki w ramach tego okresu kwalifikowalnego w tym okresie i rozliczyć to z instytucją zarządzającą Komisją Europejską. Z chwilą, kiedy te środki zostały rozliczone, scertyfikowane, region mógł nimi dalej zarządzać, ale już w trochę swobodniejszym rygorze, już bez konieczności spowiadania się przed Komisją Europejską, ale ma te środki nadal do dyspozycji, może z nich nadal wspierać te inicjatywy i te działania, które były przedmiotem pierwotnego wspierania, czyli mówimy o tym, że wykorzystuje ponownie, przechodzą one do tak zwanego reużycia. I teraz nasza rola jako Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju jest taka, że my otrzymaliśmy po rozliczeniu z Komisją Europejską blisko 900 milionów środków w ramach reużycia z tej perspektywy. I nimi zarządzamy w tej chwili skutecznie i sukcesem, oferując w ramach tych środków różną paletę instrumentów pożyczkowych i gwarancji. Ale i pełnimy tu taką rolę właśnie instytucji finansowej, która dostała w powiernictwo środki i nimi zarządza. Jesteśmy w nomenklaturze takim z menadżerem funduszu powierniczego.
A jaka jest wasza pozycja na rynku w kraju? Jesteście mocnym graczem na tle całej Polski? Tak szczerze, kawa na ławę.
<laughs> Dobrze, panie Katarzynie, jest tak. Dzięki pewnym rozwiązaniom i też działaniom politycznym kolejnych władz powstał klimat na to, żeby środkami z regionalnych programów operacyjnych mogły i zarządzały regionalne fundusze rozwoju. I w każdym w tej chwili regionie w Polsce, w 16 województwach istnieje Regionalny Fundusz Rozwoju. On ma swoją nazwę własną, tak jak my jesteśmy Wielkopolski Fundusz Rozwoju, tak w każdym regionie on ma swoją nazwę własną.
Jasna sprawa. A wasza pozycja?
My działamy też wspólnie w ramach Stowarzyszenia Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Regionalnych Funduszy Rozwoju. Więc my w tej chwili zarządzamy pulą 2 miliardów środków pochodzącą z trzech perspektyw, bo jesteśmy z tej perspektywy 2,7-13. Niedawno żeśmy zawarli z województwem wielkopolskim, czyli naszym właścicielem, instytucją zarządzającą umowę dotyczącą przekazania nam zarządzanie środków z perspektywy 2,14-2,20 i to jest też blisko 850 milionów złotych.
Oczywiście w różnej formie i w gotowiźnie, i w pewnego rodzaju należnościach, bo te środki krążą od wielu lat i cały czas są w obrocie, ale my to wszystko przejmiemy od dotychczasowych menadżerów, którzy tymi środkami zarządzali, ale zostaliśmy też wybrani jako operator do aktualnej, bieżącej perspektywy i w nim także pełnimy rolę podmiotu, który zarządza jako menadżer, ale także bezpośrednio udzielając pożyczek.
Krótko mówiąc, kawał grosza w pana ręku, ale pozostali gracze w kraju z zazdrością patrzą na was, z podziwem, mówią, tam w Poznaniu to potrafią?
My w ramach naszego wspólnego działania, w ramach stowarzyszenia przyjęliśmy taką, myślę, zasadę, że działamy to na zasadzie dobrych praktyk. Staramy sobie nawzajem pomagać i przekazywać no, doświadczenia, dlatego że no, to się też wszystko bierze, ta wysokość rozwoju bierze się też z czasu działania. No, my jesteśmy funduszem działającym już 8 lat, więc mamy dosyć długi okres istnienia. Operacyjnie działamy od 7 lat, stąd te nasze wyniki, gdzie mamy kilkanaście tysięcy zawartych umów związanych ze wsparciem finansowym, to już obrócony ten pierwotny kapitał miliarda, obrócony już półtorakrotnie. No i z sukcesem też bardzo szeroka gama produktów finansowych. Część naszych kolegów i koleżanek nas w regionach ma ten okres działania krótszy, bo dopiero w zasadzie na środkach pochodzących z perspektywy 2.14 budują swoje doświadczenia. Więc tak, ale myślę, że jest taka pewna grupa wiodących regionalnych funduszy rozwoju, które podobnie jak my zarządzają środkami z dwóch perspektyw, z reużycia i są też tym podmiotem wdrażającym środki z aktualnej perspektywy. I tutaj myślę, że wypadało, żebym wymienił, to jest Pomorski Fundusz Rozwoju i Kujawsko-Pomorski Fundusz Rozwoju, który tak jak i my, jako Wielkopolski Fundusz Rozwoju, są także menadżerem dla środków z perspektywy 21.
Wprost to nie padło, ale wybrzmiało, że Wielkopolski Fundusz Rozwoju ma moc. Bardzo panu dziękuję za to spotkanie i za tę rozmowę. Moim i państwa gościem był pan Wojciech Marcinkiewicz, prezes zarządu, no właśnie, Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.